Siemanko, z tej strony Adi, witam na swoim kanale. Dzisiaj trochę przełamiemy schemat działania mojego kanału i zrobimy sobie test, czy w zasadzie nawet recenzję dwóch tanich piłek treningowych, Kipsta F100 i Kipsta F500, obydwie w wersjach hybrydowych, bo na pewno też jest wersja zwykła piłki F100, nie wiem, jak jest z wersją F500 i one się troszkę między sobą różnią. Obie piłki można zakupić m.in. w Decathlonie odpowiednio 35 i 45 zł, ale całkiem możliwe, że uda Wam się je dostać za jeszcze mniejsze pieniądze. Obie piłki są szyte ręcznie, z tym, że szwy modelu F100 są na wierzchu, a F500 od spodu, co zmniejsza ryzyko ich przetarcia. Piłki w sumie kupiłem dość spontanicznie, bo potrzebowałem więcej piłek na trening i postanowiłem właśnie, że kupię sobie coś tańszego, żeby zobaczyć, jak to się ma do tych droższych modeli. No i przy okazji zrobię coś, myślę, fajnego na kanał, co może przydać się przede wszystkim Wam. Piłki testowałem na, myślę, że chyba wszystkie sposoby. Coerver, dribbling bardzo blisko nogi, dribbling swobodny, na troszkę większej szybkości, sztuczki wymagające kontroli, trochę streeta, freestyle football, strzały, podania. A za punkt odniesienia posłużą mi dwie nieco droższe piłki, nieco droższe modele, które pewnie też większość z Was dobrze zna, bo są to popularne modele. Pierwszy z nich to Adidas Connex 19, już troszkę zużyta, nie dało się jej niestety bardziej doczyścić. A druga to Nike Magia z sezonu 17-18. Obydwie piły w wersjach treningowych, klejone, nie szyte tak jak Kipsty. W momencie premiery ich cena wynosiła coś koło 150 zł. Także sprawdźmy, jak te tanie Kipsty radzą sobie z trzykrotnie droższymi rywalami. No i tutaj taka drobna uwaga, jeszcze piłki testowałem już wcześniej na treningach, także nie sugerujcie się też tymi tutaj deszczowymi warunkami, które będą w klipach. Spokojnie, to jest pełna profeska, rzetelność, one już były wcześniej przemaglowane dość mocno, także opinia zawiera w sumie warunki pogodowe, zarówno niekorzystne, złe, deszczowe, jak i te bardzo słoneczne. Lecimy z tematem. Zaczynamy od wagi. Wszystkie piłki ważą bardzo podobnie, no bo w sumie napompowałem je do podobnych poziomów, jednak w ogóle nie przekłada się to na ich wyczucie. Nike wydaje się być najlżejsza, Kipsty wydają się być zauważalnie cięższe, a piłka Adika sprawia wrażenie najcięższej. Różnice te wynikają prawdopodobnie z użytych technologii podczas produkcji piłek, także jak widać, a w zasadzie czuć, waga wadze nierówna. W przypadku częstych, bardzo krótkich kontaktów piłki są bardzo podobne i gdyby na nie nie patrzeć, to byłby problem z ich rozpoznaniem. No może poza białą Kipstą, a dokładnie modelem F100, który wydawał się jakby pusty w środku i nieco plastikowy, co jednak nie przekładało się w większym stopniu na wrażenia z wykonywanych ćwiczeń.
Piłki Kipsty sprawiają wrażenie cięższych niż Nike, co w przypadku żonglerki przekłada się na pewne czucie i wyważenie. Nie uciekają, są bardzo stabilne, ale przy mocniejszych kopnięciach czuć, że są bardziej nieprzyjemne dla stopy niż piłki Nike'a czy Adika. Nike wyróżnia się swoją lekkością, a Adidas piankową warstwą, która amortyzuje każdy kontakt. Co do Kipsty, duży plus za wspomnianą dobrą przyczepność i wyważenie, dzięki czemu żongluje się nimi naprawdę dobrze. Jednak trzeba mieć na uwadze to, że na dłuższą metę będą męczyły nogi, głównie kolana, pachwiny i pasma biodrowo-piszczelowe, zwłaszcza podczas treningu freestyle football. Tutaj według mnie piłka Nike Magia zdecydowanie wyróżnia się tym, z jaką łatwością daje się prowadzić. Jest delikatna, dobrze sunie po murawie i nie męczy nóg. Tuż za nią na równi postawiłbym pomarańczową Kipstę F500 z piłką Adidasa, dobrze się je prowadzi, ale brakuje im tej zwinności Nike'a. Stawkę zamyka biały model F100, który niestety odstaje od konkurencji, czuć plastik i niższą jakość wykonania, przez co porównując ją do reszty stawki, kontakty nie są tak precyzyjne i dokładne jak w pozostałych modelach. Do tego testu wybrałem Hocus Pocus plus Elastico razem z drobną mieszanką groundową i ku mojemu zaskoczeniu piłki Kipsty górują nad swoimi rywalami. Przyczepność nawet mimo deszczu jest bardzo dobra, sztuczki wykonuje się pewnie i piłki nie uciekają. Tradycyjnie jednak delikatny minus dla białego modelu F100 za ten plastikowy posmak.
Już czuję, że z Adikiem jest coś nie tak. No, jakby bardziej się wymykała. No, kolejny raz niemałe zaskoczenie, ale ta biała i pomarańczowa ewidentnie lepiej trzymają się nogi przy tego typu tutaj drobnych ewolucjach streetowych. No ciekawe, ciekawe.
W przypadku technicznych strzałów kontakt z piłką jest dłuższy, a co za tym idzie, musi być dokładny, jeżeli chcemy strzelać celnie. Najwięcej precyzji odczuwałem zdecydowanie w piłkach Nike i Kipsta F500, tuż za nimi uplasował się model F100, a Adidas o dziwo zajmuje ostatnie miejsce. Surowość piłek F500 i F100 zdecydowanie pomaga w oddaniu dokładnego strzału z taką uwagą, że model F500 jest przyjemniejszy dla stopy niż plastikowy F100. No ale mimo wszystko obiema piłkami strzela się bardzo przyjemnie.
Dobra, jeżeli chodzi o mocniejsze strzały, takie bardziej siłowe, to tutaj sytuacja się odwraca, bo tutaj z kolei piłka Adika wydaje się taka chyba najlepiej wyważona, może dlatego, że jest najprzyjemniejsza dla stopy. Nike'a, mimo tego, że jest najlżejsza, razem z tymi dwiema Kipsty, sprawiają wrażenie takich jakby trochę surowszych dla stopy, że kiedy mocniej się uderza, to jest taki, powiedzmy, no taki bardziej, nie wiem, ból, jak to nazwać, że czuć, że tak się kopie coś takiego niewygodnego. A w przypadku Adika no jest troszkę inaczej.
F500 prowadzi się dobrze, piłka słucha się nogi i jest całkiem przyjemna dla stopy. F100 niestety po raz kolejny wyróżnia się swoją plastikowością, co sprawia, że kontakty niestety nie są tak wyważone i precyzyjne.
Dobra, jeżeli chodzi o trochę szybsze zrywanie, tutaj powiem szczerze, że większą różnicę czuć jedynie w tej białej Kipście, czyli w tym modelu najniższym. Ta piłka jest zdecydowanie taka toporna w prowadzeniu, troszkę taka jakby, taka właśnie jak już się wcześniej pojawiła to słówko zresztą, drewniana slash plastikowa. Pozostałe nie czuć w sumie większych różnic.
No dobra, tak by się to prezentowało. Jeżeli chodzi o taką ogólną ocenę, podsumowując te punkciki za poszczególne elementy, to piłka Kipsta F100 otrzymuje ocenę 3,5 na 6, a piłka F500 4,5 na 6. Tutaj taka wcześniej była informacja, za szóstkę przyjmujemy piłkę meczową, której cena, no w sumie każdej piłki meczowej cena jest dużo, dużo, dużo wyższa, szczególnie tych piłek oficjalnych Adidasa czy Nike'a, które są używane w najwyższych ligach na świecie. Tutaj tak, jeżeli chodzi jeszcze o te piłki Kipsty, biorąc pod uwagę ich cenę 35 zł i 45 zł, no to możemy do tych ocen dorzucić sobie jeszcze w sumie tak naprawdę pół oczka albo nawet i jedno. Taką uwagą, że ta piłka jest tylko 10 zł droższa od tej piłki, a według mnie różnica jest na tyle odczuwalna, że ta cena powinna być no, przynajmniej 20-30 zł wyższa. Także jeżeli chcecie kupić już którąś z tych piłek, to zdecydowanie polecam model F500, który No powiem nawet, że nie odstaje. Nie odstaje od tych modeli treningowych popularnych Nike'a czy Adika, które są trzykrotnie droższe od niego. Spokojnie mógłbym sobie kupić cały zestaw takich piłeczek i przeprowadzać nimi najróżniejsze treningi, czy to wykończenia, czy bardziej dla pomocników, coś z driblingiem, z przerzutami. Naprawdę fajna piłka, a biorąc jeszcze pod uwagę cenę, to w ogóle no, jest petarda. Jestem zaskoczony. Tak jak gdzieś na początku wspomniałem, te piłki kupiłem sobie w sumie tak bardziej w sumie z ciekawości, jak to wygląda teraz, bo kiedyś te piłki tańsze no to były takie totalne plastiki i w sumie dalej myślę, że tak często jest, jeżeli chodzi nawet o te bardzo tanie, takie supermarketowe modele piłek Adidasa na przykład czy Nike'a, które są szyte ręcznie, te szwy aż w zasadzie wychodzą gdzieś na wierzch, widać, że powierzchnia jest bardzo śliska. No są na pewno przy bardzo przeciętnej jakości i tutaj nawet widzimy, że ta nawierzchnia jest taka bardziej chropowata, przypomina to troszkę gęsią skórkę piłek meczowych. Także polecam, gwarantuję, że za piłkę F500 w tej cenie nie zawiedziecie się, będziecie z niej bardzo zadowoleni. Z piłki F100 no w sumie troszkę mniej, ale też spełni swoje cele. Ale musicie być gotowi na wspomnianą wielokrotnie w tym materiale plastikowość tej piłki. Mimo to spokojnie da się nią trenować i raczej nie będziecie za bardzo sfrustrowani, nawet w deszczowych warunkach, w których tutaj, jak widzicie, ten filmik nagrywałem. Tyle na dziś. Jeżeli materiał się podoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeżeli chcielibyście więcej recenzji, testów na kanale, to piszcie śmiało. Może teraz jakieś piłki Selecta by wpadły w sumie. Dajcie znać w komentarzach. Wszystkiego dobrego, owocnych treningów, trzymajcie się, do zobaczenia.